Siema, siema, widzę, jesteś Kacperikson i...
C R C.
I lecimy, widzę, ostatnio się szybko trochę działo. Mamy U F O.
Okay, look, I'll go to Blackwell's Tower.
I lecimy znowu do Blackwella, bo tak naprawdę Blackwell współpracuje z Rexem, widzowie.
Most of the department's falling in for some press conference anyway, and I'll keep working on the chicken. But call me as soon as you've got something he has to act on.
Jedziemy, no, z U F ko.
Ej, no poczekaj trochę na mnie.
Oczywiście dramatyczna muzyka, widzowie.
To nie jest dramatyczna muzyka.
Już prawie jesteśmy na lądzie. Takie wrażenie, aby to U F O się w ogóle nie jechało. Ale dobra.
Czemu my w ogóle U F O jedziemy?
Jedziemy. Nie wiem, skąd to Rex ma. Skądś to ma. Pewnie ukradł jak wszystko. <laughs>
A po co my jedziemy tam, gdzie wcześniej?
No bo tam mogą być dowody. No to...
A my tam już wcześniej przecież robiliśmy tą misję, po co my tam znowu jedziemy?
No bo teraz tam będziemy mieli śledztwo, a wtedy to było włamanie. Kapisz?
Aha, czyli po co my znowu tam jedziemy?
Bo zebrać dowody.
No to czemu wcześniej nie zebraliśmy dowodów?
No bo wtedy nie wiedzieliśmy, że Blackwell jest złym. Lol. Widzę, no długo trochę lecimy, ale co ja wam poradzę?
Blackwell has a private helipad we can make use.
No, a wysiadamy, nie pieprz nic. <laughs> A to jest ta Blackwell. Dziwne, że do jego domu się nie da wejść normalnie. Tylko trzeba lecieć albo płynąć łódką.
Po co ta dramatyczna muzyka?
No bo to jest walka na czas. Kurczę, nienawidzę tych cutscenek, tak szczerze. To było moje! No tyś! Powiedziałem cicho. Nie da się tam serio wejść? Kogoś coś na ryja boli? Jak ty tam weszłeś?
Nie wiem, z dupy tam weszłam.
To weź to odpal, bo ja tu nie mogę wejść.
Co mam odpalić? Mam znowu zejść tam w dół?
No nie no, klepać się z nimi.
Uuu. Gadacie goście, jakbyście byli pijani. Tak by ty wy. Wiecie goście, nie obchodzicie mnie. Kurczę, Szymek, weź, że ty od razu aresztuj. No. Czy to też poprzewracam? No i po ryju. A mamy.
I znowu to włazimy.
Trzy minuty zeszło na bicie się z typami.
Think you can open it?
Otwieranko.
There you go.
Nie wiem, czy taki stary goście otworzyły takie dość mocarne metalowe drzwi wielkie.
Well, I can that. We should split up.
Yes. Good luck, Chase.
Bym mówił trochę ciszej, bo to jest echo w tym tunelu. Gwałtowne odwiedziny.
Zadanie specjalne czternaście. Gwałtowne odwiedziny.
Frank znowu się widzę, z nami wita. Kopelat mówi. Bo Frank to Frank. Rudy kolega. To jest, widzę, posiadłość Blackwella, tylko od innej strony, bo wtedy byliśmy pod wodą. Czy pod ziemiem. Z podziemiami Blackwella się mierzyliśmy.
A już nie jesteśmy w gangu Papalardo.
I hope all the security thinks Natalia's nearby.
Teoretycznie.
To po co stoimy dalej pod przykrywką?
Już ci to powiedziałem.
Wszyscy się na ciebie rzucili.
A silver statue and elevator?
Ciekawe, czy Rex wie o naszej przykrywce, bo on w ogóle nie widział nas.
Co?
Ciekawe, czy Rex wie o naszej przykrywce, jak on w ogóle nas nie widział.
Ja nawet się z tym Rexem nie widzieliśmy.
No nie widzieliśmy się w ogóle wtedy, jak myśmy byli pod przykrywką.
Playground? That's just weird. What's weirder is I really want to play on that.
Odblokowaliśmy Dulana Khan. Nowy samochodzik. No i posiadłość Blackwella. Niestety Blackwell siedzi teraz w swojej wieży. Jak typowy zarządca całego miasta. Znaczy w sumie nie jest zarządcą, tylko milionerem. Który ma milion domów oczywiście, no i
Aha, Kilberry to nie ma...
tak naprawdę widzę, dowiecie się pod koniec filmu, co jest z tą wieżą.
A, a gdzie jest ten Darek?
I dlaczego ona tak ma dziwny kształt.
Ale czemu Darek nic się już nie odzywa?
Chmura.
Ale czemu Darek już się nic nie odzywa?
Like he paid Frank to do his wiring.
Frank to by tu miał zabawę.
A gdzie jest w ogóle Frank? On w ogóle nie śledzi tego Rexa.
Szczerze to nawet dobrze. Bo nie będzie nam tutaj przeszkadzał. Bez obrazy, Frank. Ale...
Net nie żyje taka osoba na świecie.
Znaczy na pewno ktoś podkładał jemu głos oczywiście, no bo... Jakby nie inaczej, no ktoś mu podkładał głos. Nie wiem kto, ktoś na pewno.
Ciekawe, jacy aktorzy grali.
Pewnie gdzieś to jest w napisach, ale mi się ich nie chce czytać. <laughs> Jak to zwykle w napisach jest napisane. Końcowych kto kim.
O, da się skakać w końcu. Da się skakać.
Oczywiście w nowych grach Lego, no to te dialogi z filmów, no to oczywiście są prawdziwe.
Ale jakoś w Jurajsku nie były takie prawdziwe.
Teoretycznie, ale nie wiem, czy one były takie same, czy Owen Grady.
Trochę przerobione.
Czy Owen był tak samo mówił. Ale Alan Grant chyba na pewno, nie? A widzę, naprawiamy budowlańcem. Tylko odblokowaliśmy też na odcinku Szymona.
Bo, ale oni też pomijali przekleństwa też, bo oni chyba też tam knęli coś, pamiętam.
Nie no.
O nie, tylko nie mogę teraz monety takiej zabrać. Musi mi dać niebieską, bo mam
Co masz?
sześćset sześćdziesiąt pięć tysięcy.
A, liczba diabła.
Nie, bo już mam.
Już minąłeś. Ziomeczki.
Ale to nie jest jego liczba. A mogę ich, a mogę ich do basenu wywalić?
Kurde.
Eee, co tu pomijasz do basenu? Do basenu wskakiwać. Do basenu. A ty gdzie się wymykasz? Do basenu już wsiadaj. Albo cię już dobiję, bo do tego basenu coś się boisz wody. Czan. A co, ale, a nie ma takiego czegoś jak posiadłość Czana?
Przecież tam mieszka na złomowisku. Jak nie, nie wiem, jak można mieszkać na złomowisku, no ale...
Nie da się mieszkać.
W końcu się to nazywa.
You're among too many Jack Sparrow. Ale czemu już?
To jest chyba po drugiej stronie.
Tylko pytam się, ale jakim cudem pierwszą serią grą była Lego Piraci?
Bo tak.
Mieliśmy to razem robić na zmianę, ale mój telefon...
Szymkowi się nie chciało.
Nie, bo mój telefon odmawiał.
I postanowił, że będzie Jurasika robił na swój, a ja będę piratów robił na swój.
Ale chodzi mi, że telefon...
No a ta widzowie była wspólna, jest do tej pory. No i takie, takie zakończenie. Żeby było porówno. Bo nie mamy więcej gier Lego.
No. A miałeś Lego Batman.
Miałem.
No i czemu już go nie masz? Co z nim zrobiłeś?
No bo na starym Xboxie, nie?
No. Trzeba jakieś Lego sobie kupić.
Szukamy pochodni.
Wywaliłem typa.
Czerwony, żółty, zielony, niebieski. To jest widzę dla Rexa.
A co to już będzie koniec, jak przejdziemy? Tu są dwa lokacje?
No. Nie wiem, czy oni tu Batmana przyzywali.
Gdzie Batman?
Czy co?
Jest ta druga ta.
Tepnij się tam.
A co tu jest? Siara Hubert?
Aha, czyli już jest niepotrzebny złodziej.
Nie.
Co? A możesz mieć wolał łapę zmieniać?
No mogę.
Ten rzeźnik dalej.
Ty dzbanie! Zakłóciłeś mi podlewanie kwiatków. Po co ja to dwa razy podlewam? Ej.
Chase, I'm outside Blackwell Tower. Looks like most of Lego City's here too.
Woohoo! Party! Put your top back on, honey.
Frank oczywiście odwala maniana.
You're still on duty.
Listen, I still haven't managed to get through to Natalia.
That's because Blackwell has her. Natalia's dad's a scientist who's refusing to help Blackwell fix some kind of shield thing, so Blackwell used Natalia as leverage.
Blackwell!
Long story short, your dog probably didn't get walked today.
Wow. Okay, well, the conference won't be starting for a while. They put up this giant electronic countdown.
Well, that's not ominous. Once I find something, I'll call you.
A to nie jest ten kryształ, co my braliśmy?
Hmm. Maybe there's
No tak!
To jest ten, co my braliśmy?
<laughs> To jest ten, to jest, widzę, dowód na to, że to, co wszystko kradliśmy,
Oni wzięli?
robiliśmy dla kogoś innego.
A komu my to daliśmy?
No to miał być dla Rexa, nie?
Ale czemu on nam to wziął? Dla Rexa miało to być?
No tak.
A co my to Chase'emu przekazaliśmy?
No, a on jemu. Tak widzę było. Chase był szantażowany przez Rexa Fury'ego.
Może po dobroci. Dramatyczna muzyka.
A widzę, mamy to.
I koniec już będzie.
To jest, widzę, plan. Wieża Blackwella to tak naprawdę
Did you find Natalia?
No, sorry. But it looks like I found Forrest Blackwell's secret.
rakieta.
He's a model-making nerd.
He's an evil genius. This is his plan. Look, this is my phase polarity uh, my matching
A mogłeś byś to rozbić, ja bym to rozbiłem.
means to fly to the moon.
How? The shuttle on Apollo Island isn't big enough for all his cronies. And you can't exactly hide a giant rocket in Lego.
Znaczy miałbym taką chęć, ale bym nie chciał tego rozwalać.
The countdown! Blackwell Tower! Ellie, You have to get everyone away from Blackwell Tower.
O, teraz dzwonimy przez cutscenkę.
Now!
Okay, but why?
To jest ona?
Blackwell Tower is a rocket. When it takes off, it'll throw away everything within ten blocks.
Ona jest policjantką? Ona jest do odblokowania?
No.
I'm sending you evidence.
Za co ona była?
Right.
Tego nie pamiętam.
Everyone, you need to clear the area!
A ona tak dziwnie wygląda? To jest nawiązanie.
<laughs> Goryl.
Ona powiedziała jak ten z Jurassika, to a będę ziomek, ona tak gadała.
No. No i posiadłość Foresta Blackwella Śledztwo poziom ukończony. Przyznanej gry odblokowany jakiś złoty klocek, przyciąganie klocków. Bardzo potrzebny ten. Mieliśmy go w Piratach.
A co się stało z tą ciężarówką, jak kradliśmy ten kryształ?
Muzyka się zbagowała, ze mną był kto.
C R C.
No i do zobaczenia jutro w ostatnim odcinku z tej gry. Elo.